Elo, elo widzowie, ja wiem, że dawno odcinka nie było, dlatego dzisiaj robimy My Singing Brainrot, czyli mój śpiewający Brainrot i jak widzicie mamy parę jajek do otwarcia. I sprawdzamy złote takie jajo. A, to dostaniemy, a szimpanzini, bananini, no może być. A takie coś. Uwaga. Rzadki, grom, rom, rom, chyba tak? O, nie wiem, ale chyba tak. Nie, gramararam, to jest Udin, din, din, dun. O. Nie, ja już tak trochę się nie znam na tych brainrotach. <laughs> Tutaj mamy, o, nie powiem wam, powiem wam widzowie, ale fajny. Tutaj w ogóle mamy, co tu jest? Maszyna może używać wydarzenie cukierkowego. Wydarzenie cukierkowe za jedenaście minut. O kurde, ale fajne to będzie. Dobra, widzowie, robimy to. Co to jest? To wypadnie z tego jajka. Liry, lira, liry. Ra, ro, ro, li, duda. I uwaga. Rzadki. I uwaga. Czy wyleci. O, liry, lira, liry, ale malutki. Idziemy teraz na pustynię. Zobaczymy, co tam nam na pustyni zostało. Jakieś jajka do otwarcia. Oczywiście otwieramy wszystkie jaja. A mamy jakieś nowe? Mamy jakieś trika, triki, trika. Trika, triki, trika, złoty. Diamentowy i dwa krwisty. Jeden diamentowy, tralala, tralala. Bom, bom, bom. No, powiem wam, że tu widzowie już się mocno powoli robi, a my na razie mamy siedem milionów. Więc chyba coś troszkę możemy tutaj pokupywać, chociaż mało, chociaż mało widzę rzeczy, które byśmy mogli kupić, ale jak najbardziej już to kupuję. A ile kosztuje najdroższe? trzydzieści pięć milionów. To mnie nie chce się na najdroższe. Na razie kupmy sobie najtańsze. A, a. Za cztery miliony to kupujemy. Chyba pierwsze takie duże jajo. No i prawie osiem milionów prawie poszło w całą sekundę. A, legendarne. Legendarne, fajne jajko. No dobrze, dobrze. My nie potrzeba. Tylko my dalej lecimy kupywać. Uwaga, no jeszcze troszkę nam zostało. Jeszcze troszkę nam zostało. Ale lecimy. Powiększamy dział. I uwaga, mamy okrągły milion mutancjon. Potrzebujesz poziomu trzydziestu albo to...
Tu można coś mutować. O kurde, dobra, lecimy szybko po te jaja. Szybko, szybko, dobra, zdążyliśmy. Nie, a mogę kupić. Uff, ach, teraz by jakieś jajko. Dobra, ale my czekamy na to jedna godzina. No to chyba w tym odcinku to się nie pojawi. Ale na razie stawiamy wszystkie, wiadomo, że jakieś jajko się pojawi. Nie mam żadnych zwykłych jajek, mamy tylko jakieś mega, ekstra, ekstra, mega. Dobra, może pójdźmy jeszcze na tamtą wyspę. Zobaczmy, ile tam mamy hajsu. Bierzmy, a na razie mamy trzynasty poziom, jest siedemnaście poziomów. Jeszcze siedemnaście poziomów i dopiero będziemy ma. Mamy krwiste, czy krwiste? Candy. Czyli krwiste to są jakieś mega eksplorowane. Ja nie mogę, to będzie tak. Ach! Po to ja, a po co ja te jajka kupuję? Żeby może je potem sprzedać. O, sprzedam ci i tak czy inaczej. Hop, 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 hop. Tung tunga sprzedajemy. Garamararam, tung tunga sprzedajemy. A, na razie nic ciekawego. Ja pamiętam, widzowie, pamiętacie, jak my zaczynaliśmy? To wtedy było takie... A, o kurde, on sprzedaje tung tunga albo coś takiego, albo jajo za pięćdziesiąt tysięcy, to było wielkie. A teraz cztery miliony w sekundę. Tak można żyć. <laughs> Idziemy sobie na pustynną. Bo tutaj mamy jeszcze dużo jajek, które trzeba postawić. O, mamy i mamy dużo jajek do otworzenia. No to ewidentnie trzeba to zrobić. Tutaj, hop. O, jakieś lagi są chyba serwera. Serwer jest zbyt mocny, ta gra jest o zbyt mocna. Dlatego i uwaga, coś nowego. Nic nie nowego, nic nowego. Dobrze. Jeszcze pięć minut ma Bombardiro Crocodilo. Złote, normalny diament. Pustynia. Kosmos? Jest trzeci świat kosmos?
O, o kurde, to my sobie dawno nie graliśmy. I on ma chyba kosmos. Albo on ma tam jakieś dziwne jajka, a ja myślałem, że, że to jest jakieś to wydarzenie cukierkowe, to jest kosmos. No, to naprawdę się dzieje w tej grze. Właśnie tutaj wszystko idziemy pozbierać. Musimy obczaić jeszcze jakiś, mam, y, jakiś sposób, żeby szybciej, o złotego sobie kupimy, żeby szybciej, wiadomo, y, żeby szybciej te poziomy się wbijały, no bo tak, tak średnio się te poziomy wbijają, no a my byśmy chcieli, no teraz już byśmy mogli pójść do tego Space Kosmosu, bo już tam prawie mamy tyle, no wystarczy, że poszedłem tutaj do drugiego świata i bym miał, ale nie mamy tyle takiego poziomu, więc poczekamy, aż to jajko tutaj zrobi. I uwaga. Otwórz, aby wykluć. Bombini. No, no ja jestem też tego ciekawy. trzydziesty poziom. Czyli najpierw jeszcze będziemy musieli odblokować tamto. Co to jest? Aha, to jest już wam. Aha, cukierkowe wydarzenie za pięć minut. Okej. Dobra, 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 no to na razie co? Powiększamy tereny, czy kupujemy jajka? Na razie chyba kupujemy jajka, no bo zbyt dużo i tak czy inaczej ma, mamy sporo tych terenów, więc a mało nam brakuje do czternastego poziomu. Idziemy szybko wbić czternasty poziom i uwaga! No dawaj trzynastka, czternastka, szesnastka, jest! Wbiliśmy! Nice. Legendarne jajko za, mity, za minutę. Mityczne za jedenaście. A wydarzenie cukierkowe za pięć minut. O, można? Myślałam, że już nie można. Pieniądze kupujemy. Takie jajko. Dobra. Otwieramy te i uwaga, ostatnio otwieramy. Orangutini. Może jeszcze ananasini. Za dziesięć minut.
O nie, to był złoty. No nie, nie, znaczy diamentowy. O nie, dobra widzowie. No w tym odcinku, no to chyba wszystko. Bo ja już nie wiem. Jakby to mnie topiło, że ja już tego nie zdobyłem. Co to jest? Diamentowy odtwarzacz muzyki. Co to jest ten odtwarzacz muzyki? A, to jest chyba skomponowanie muzyki. W ogóle widzowie, musimy tam pójść. Dobra. Kupujemy ostatnie. A nawet i tak nas na to nie stać. A tam. Nie zdążymy. A, dobra. Nie zdążyliśmy. Szkoda, no dobra, no to widzowie, w tym odcinku to chyba wszystko. Narka. Nie, dziewięćdziesiąt milionów. Dobra, narka widzowie. Ostatnie jajeczko wykluwamy i papa. Nic nowego, papa.